Witam wszystkich. E, tutaj przed nami są moje dwie córki. Jula, weź tą rękę. Przyszłe hodowczynie, e, mam nadzieję. Obie będę chciał zapisać w dwóch różnych oddziałach. E, dlaczego? E, to co może ja teraz, e, zresztą może najpierw niech się przedstawią. E, pierwsza z długimi czarnymi włosami.
Natalia.
E, gdzie e, złożyłaś e,
Do Przysuchy.
do, do oddziału Przysucha, tak? Wczoraj. A Jula, e, będziemy próbować ją do innego sąsiedniego oddziału zapisać, złożyć deklarację. No zobaczymy, jak e, zarządy oddziałów sąsiednich podejdą do e, próśb moich córek. A teraz może e, Jula przyjdziesz tutaj, a ja mm, stanę tam z Natalą i opowiem e, całą sytuację. E, widzisz, Jula, tak? Nas dobrze? E, witam jeszcze raz ja, e, teraz tutaj z moją córką Natalią. No wczoraj zawiozłem córkę do prezesa tu sekcji Drzewica, żeby złożyła deklarację. Dlaczego? No wyjaśnię tą szybką sytuację. Przede wszystkim córki już w miarę dorosłe, ta już ma skończone osiemnaście lat. Pomagają mi troszkę przy gołębiach. Zabrałem ich na wystawę okręgową, gdzie po prostu poczuły zew, jak to się mówi, takiego atmosfery. No wiadomo, nie wszystko było może tam idealnie względem mojej osoby i dlatego stwierdziłem, że córki po prostu, no czas najwyższy zapisać na własną rękę, niech próbują rywalizacji, bo już mogę powiedzieć, że od dwóch lat pomagają mi przy gołębiach bardziej rozpłodowych, a teraz niech spróbują sił w rywalizacjach oddziałowych. Dlaczego nie chcę do swojego oddziału przykładowo Natalii? Powiem tak szczerze, z dwóch powodów. Pierwsze, wiadomo, że gołąbki nie rosną na drzewie i mam jakąś ograniczoną ilość bardzo dobrych lotników i wiadomo, że te gołębie mają jakieś bardzo dobre wyjściówki na przyszły rok, być może na europejskie wystawy. Także wiadomo, że drużyna Natalii będzie troszeczkę słabsza od mojej. I nie chcę, żeby na starcie miała, jak to się mówi, zniechęcenie, że tata lepiej lotuje niż, niż ona. Wiadomo, że ja przy tych gołębiach będę chodził i ja będę trenował, ale, ale też pozwolę, żeby troszeczkę tam za, zasiągnęła już ode mnie takiej wiedzy co do karmienia takiego już w trakcie lotów. Druga sprawa, no atmosfera względem mojej osoby <coughs> w oddziale.
Jest po prostu, szczerze powiem, niezdrowa. Dlaczego? To zaraz to e, przedstawię. Wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze każdy powie, że chodzi o pieniądze. Pewnie o pieniądze też jakieś chodzi, że e, osiągam jakieś w miarę dobre wyniki i jestem w stanie po prostu odsprzedać hodowcom i mam zainteresowanie, jeśli chodzi o moje gołębie. I pewnie zazdrość żera. No, a druga sprawa, wiadomo, jestem hodowcą, uważam, bardzo dobrym na poziomie, co udowodnię zaraz. Przedstawię wyniki, jakie w tym roku e, osiągają, e, osiągnęły moje gołębie. E, no i, no i niestety ta nić zawiści e, dotarła nawet już na wystawę, e, no bo dało się to odczuć nie tylko dla mnie, ale e, nawet dla operatora a, kamery, e, który e, przyjechał, żeby nagrać o mnie film. E, był u mnie sobota, niedziela, firma Tornado. Zapraszam w przyszłości, pewnie za tydzień się gdzieś pojawi film o mojej po prostu takiej biografii lotowania i rozdanie nagród w okręgu. No i niestety, jeśli władze najwyższe biorą operatora na bok i mówią, że one sobie bardzo tego nie życzą, żeby było reklamowane i one nie promują mojej, mojej osoby, mojej hodowli. No powiem tak szczerze, to co mi powiedział ten kolega, byłem w szoku, pan Rafał. E, jakie słowa padły, mm, tylko powiedział, tylko z tego co wiem, to powiedział, odbił piłeczkę i powiedział, no drodzy koledzy, na tą chwilę to nie wy jego promujecie, tylko on was i wasze oddziały i wasz okręg. Także przykro mi i nie chcę, żeby w tej atmosferze e, po prostu moja córka próbowała sił lotowania, e, no bo jeśli okaże się, że będzie lotować na dobrym poziomie, bo uważam, że ma dobrego nauczyciela, który tym bardziej będzie pomagał jej przy tych gołębiach, no to w automacie będzie skazana, bo jest moją córką, i będzie skazana już na taką zawiść, nie będzie po prostu szczerego gratulacji jej, jeśli tam zdobędzie choćby jeden dyplom, tylko będzie, bo to jest córka Michała. No i niestety. Także dlatego postanowiłem, że zapiszę ją do innego oddziału. Za namową okręgu sąsiedniego, prezes okręgu kieleckiego zaprosił mnie osobiście, żebym wrócił do Kielc. No ale ja powiedziałem, że no niestety ja na razie moim oddziałem macierzystym jest oddział Opoczno, tam chcę lotować. Bez względu na to, czy jestem lubiany, czy nie jestem lubiany, osiągam dobre wyniki, ale e, poszłem dalej i po prostu córkę zapiszę, niech córka próbuje, e, może w lepszej i zdrowszej atmosferze. Rozmawialiśmy tam z prezesem, tak, e, sekcji, powiedział, że z jego strony jak najbardziej, tak, jest zainteresowany, no mówi jeszcze, wiadomo, nie on sam przyjmuje, ale to jest nowo wstępująca osoba. Mam nadzieję, że e, Ze szczęściem przyjmą, jak to się mówi, moją córkę, przyszłą hodowczynię. No i co mogę powiedzieć? Zgłosiłem się też do prezesa mojego okręgu o zgodę, oficjalnie o zgodę, że przekażę część gołąbków dla córki i o zgodę międzyokręgową, żeby mogła ta córka lotować moimi, te co były moje gołębie, część jakąś tam drużynę utworzy, żeby mogła lotować w, w sąsiednim okręgu. Prezes powiedział, że jak najbardziej na jakimś tam zebraniu najbliższym okręgu poruszy ten temat, no ale powiedział, że z jego strony jak najbardziej jest za tym, że dlaczego ma dla mojej córki ograniczać możliwości rywalizacji. Także cieszę się o zdrowe podejście. Także i z góry dziękuję za to, za tą zgodę. Mam nadzieję, że córka dostanie tą zgodę, że będzie mogła lotować częścią mojej, jak to się, drużyny B. No a poza tym, no to co? Może przejdźmy, dlaczego jestem tak bardzo e, lubiany i co mi się ogólnie udało osiągnąć. I na koniec jeszcze opowiem, a jeszcze może no teraz powiem. E, w najbliższym czasie mm, organizujemy aukcję charytatywną e, na rzecz tam e, mojego brata, który tam e, spalił mu się domek. No i tutaj zebrałem gołąbki od naprawdę czołowych hodowców Polski. Będzie tych gołąbków dziesięć, będzie aukcja u Wiktora. Pewnie do tego będzie jakiś nagrany dodatkowo film. Mogę na szybkiego, ja przeczytam tylko od kogo, od kogo zebrałem te gołąbki. Paweł i Robert Baranowscy, wiadomo, wielokrotni mistrzowie Polski. Piotr Bugała również mistrz Polski i tutaj jest wspólny gołąb od Piotra i od Mariusza i Nikoli Bugałów. Wiadomo, czwarte miejsce w Polsce w tym roku. Artur Zambrzycki, złoty medal na olimpiadzie, wybitny hodowca też. Marcin Bożena Paluch, wiadomo, mistrzowie Polski. Darek Bieniek, super hodowca, nie tylko w Polsce kiedyś, ale również yy, bardzo dobry hodowca w Szwecji i na wspólnych gołębnikach. Następny Tomasz yy, Kaczmarczyk Tomasz, wiadomo, wspaniały hodowca, yy, bardzo dobre wyniki na skalę Polski, Kielce Herby. Jarosław Grzankowski, wybitny, powiem tak szczerze, kolekcjoner gołębi olimpijskich i nie tylko olimpijskich, i jednocześnie bardzo dobry hodowca na skalę nie tylko okręgów, ale również na bardzo dobry hodowca na wspólnych gołębnikach, nie tylko w Polsce, a chociaż w tym roku też mu się udało, wygrał finał Na Krakusie. Także no i zresztą ugrał, wygrał bardzo dużo różnych gołębników na dobrym poziomie. Paweł Mędrysa, tegoroczny też mistrz Polski. No i ja dam po swoim najlepszym lotniku i Wiktor Furman z tej hodowli swojej zarodowej też powiedział, że uszykuje super gołębia. Plus dwa bony będą od wspaniałego hodowcy i też mistrza Polski Arka Tomy i to będzie pakiet na młode taki i od Tomasza Czaplińskiego, dobrego hodowcy na skalę Polski i jednocześnie bardzo dobrego hodowcę na wspólnych gołębnikach. Także no to teraz jeszcze przekręcimy się w tą stronę. Ja przeczytam z dyplomów, nie będę już pokazywał tych pucharów, bo i tak jesteśmy na tle jakichś tam pucharów, tylko przeczytam dyplomy i pokażemy zdjęcia gołębi ewentualnie, które po prostu jak na wystawie wypadły, no i jak wypadały też na skalę oddziału. Także nie wiem, może Natala teraz weźmiesz tę kamerę, bo może masz sztywniejszą rękę, a ja przejdę z tej strony. A ty, Jula, se usiądź. Ja powiem tak, zaczniemy od oddziału. To jest chyba cała przyczyna, to jest chyba cała przyczyna tej mojej mił-, miłości, którą mnie darzą. To tak, to są tylko wyniki z tego roku. Nie chcę publikować, bo by to trwało więcej. Przeczytam to najszybciej jak się da i wybrałem tylko tytuły mistrzowskie lub wicemistrzowskie. Czyli tak, mistrz oddziału z całości, mistrz oddziału z pięćdziesiątki, mistrz oddziału w supermistrzostwie, czyli wszystkie kategorie razem, mistrz oddziału w intermistrzostwie, mistrz oddziału w generalnym mistrzostwie Polski, mistrz oddziału w kategorii D, mistrz oddziału w kategorii B, mistrz oddziału w kategorii maraton, mistrz oddziału w kategorii C, pierwszy wicemistrz w kategorii roczne i pierwszy wicemistrz zespół lotników. To było na skalę oddziału. Teraz przeczytam na skalę okręgu. Też wybrałem tylko tytuły mistrzowskie i wicemistrzowskie. Nie brałem już przodowników, bo by to za długo wszystko trwało. I powiem tak, zdobyłem tak, mistrza w supermistrzostwie, wszystkie kategorie razem. Jestem mistrzem okręgu, pierwszym wicemistrzem w maratonie, pierwszym wicemistrzem w D kategorii, mistrzem w B kategorii, mistrzem okręgu w intermistrzostwie, mistrzem okręgu w generalnym mistrzostwie Polski i pierwszym wicemistrzem zespół lotników. Teraz pokażę przykładowo i powiem, To mamy, to mamy, a to przelecimy jeszcze, bo to jest bardzo ważne. Na wystawę dałem sześć gołąbków w kategorii sport. Te gołąbki zajęły takie miejsca. Pięć gołąbków zakwalifikowało się na wystawę ogólnopolską. I tak, pierwszy jest, najpierw opowiemy gołąbek, który zajął pierwszą nagrodę. Tak, wystawiłem gołąbka w C kategorii. Gołąbek idzie na ogólnopolską wystawę z pierwszego miejsca, czyli mamy gołąb, jest pierwszym lotnikiem z dwóch lat okręgu w kategorii C. Uważam, że to będzie pierwsza dziesiątka, może piętnastka Polski na wystawie. Ten gołąbek również w okręgu jest drugim asem jako dorosły samiec. Ten sam gołąbek również jest trzecim asem w kategorii B. I jeszcze przeczytamy jego tytuły. Jest najlepszym lotnikiem oddziału w kategorii B, bo tak poustawiałem. Jest najlepszym lotnikiem oddziału dorosłych w gołębiach, jako samiec. Oprócz tego jest najlepszym lotnikiem sekcji, wiadomo, najlepszym w B kategorii sekcji, najlepszym lotnikiem w C kategorii sekcji. Oprócz tego jest najlepszym lotnikiem rejonu lotowego czterysta osób dorosły samiec i jako trzeci lotnik ogólnie. Ten gołąbek to jest, jeśli Natalka może sobie tak na spokojnie, to jest ten gołąbek. On również jest w drużynie do mistrza okręgu w kategorii B i sześćdziesiąte siódme miejsce w Polsce. Przodownik, przepraszam, Polski w kategorii B. On w B kategorii ma dziesięć przecinek zero jeden. No to jest ten gołąbek. Następnym gołąbkiem, następnym gołąbkiem, którego dałem na wystawę, była to młoda samiczka. To była młoda samiczka, która zajęła również pierwszą nagrodę w okręgu w kategorii F, czyli najszybszy gołąb z, z trzech lotów. Łącznie tam powyżej trzystu kilometrów musiał mieć. I to jest tak, ta samica siadała również. Druga, pierwsza i druga. Oprócz tego dałem gołąbka do kategorii H. Ten gołąbek również zajął pierwszą nagrodę w okręgu, czyli jest to sześć lotów. Ona ma trzydzieści cztery. Uważam, że to też będzie między dziesiątym a dwudziestym gołębiem Polski. To jest ta samiczka w kategorii H. Derba o numerze siedemdziesiąt dziewięć końcówka. Także to jest ta samica.
Ta samica również jest najlepszym lotnikiem w kategorii A u nas w sekcji. Następnego gołąbka dałem gołąbka w maratonie, czyli kategoria F. Jest to samica, która również jest w drużynie, te wszystkie gołębie są w drużynie yy, mistrza okręgu w B kategorii. Ona zajęła na wystawie okręgowej drugą nagrodę, czyli jest drugim gołębiem <coughs> okręgu z dwóch lat w maratonie. Oprócz tego jest najlepszym lotnikiem oddziału w kategorii maraton. To jest dokładnie ta samica. I jak mówię, jest również w drużynie mistrza okręgu. Następnym, oprócz tego, no i wiadomo, najlepszym gołębiem e, sekcji w maratonie. I dałem jeszcze gołąbka, e, który zajął do kategorii B w okręgu. E, jest to gołąbek, e, który zajął trzecią nagrodę w okręgu, też idzie na, do reprezentacji e, okręgu. To jest ten gołąbek. On w B kategorii do mistrza okręgu też był w drużynie. Ma koeficjent jedenaście. Także, ale powiem tam szczerze, drodzy koledzy, dla mnie z tych wszystkich mistrzów okręgów, mistrzowskich tytułów, które te, najważniejszy jest ten dla mnie tytuł w tym roku. Jest to mistrz rejonu lotowego czterysta osób, który już niestety rejon po dwóch latach przestał istnieć. Yy, dziwne, ale prawdziwe. Nie wiem, kto do tego się przyczynił, ale coś, drodzy koledzy, wam narysuję, żebyście mieli podgląd sytuacji, jak to wyglądało. Yy, Natalka, możesz na kartkę wziąć. Ja pokażę, jak to wygląda w rzeczywistości. dwa, cztery. No dobra, weźmy sześć. Ja będę może albo narysuję. Nasz okręg składa się z sześciu oddziałów, to był specjalnie wytworzony ten szósty oddział, żebyśmy mogli polecieć o rejonami. I narysuję to na szybkiego. Nasz oddział znajduje się tu. Oddział, który my tworzyli, Moszczenica, znajduje się tu. Oddział Tomaszów znajduje się tu. Oprócz tego są takie oddziały jeszcze jak Piotrków. Yy, musi się powtórzyć. To jest yy, Bełchatów. No i Radomsko.
Tu gdzieś. I tworzyliśmy takie rejony, zaznaczę może czarnym. My tworzyli jeden rejon, no i drugi rejon był tych oddziałów. Yy, rozciągliwość w szerokości, bo lecimy z tego kierunku, jest około okręgu około stu siedemdziesięciu kilometrów. Szerokość, długość, przepraszam, bo to była szerokość, długość z pokierunku około dziewięćdziesięciu kilometrów. I było dobry rozrzut, bo te, teraz yy, chcą stworzyć, żebyśmy latali wszystkie pięćsetki okręgiem. Yy, no niestety hodowcy yy, z tych dwóch oddziałów chcą się zbiesić, bo one przypominają czasy, gdzie po prostu, yy, no niestety, przy stu siedemdziesięciu kilometrach w szerokości, yy, przy długości pięćset kilometrów, no te gołębie jak zawieje bardzo południem, niestety nie są w stanie wrócić na czas, żeby cokolwiek ugrać z listy okręgowej. Mieliśmy rejony, mogliśmy to po prostu uczciwie, w miarę uczciwie latać. Ja, mój gołębnik znajduje się tu w oddziale, czyli w automacie byłem no jednym z, może nie najdłuższym, ale jednym z dłuższych. Mi nie przeszkadzało to, że koledzy z tego oddziału lecą przykładowo pięćset kilometrów, a ja lecę pięćset osiemdziesiąt, bo mi nie przeszkadza to w długości. No ale jeśli tu między mną a gołębnikiem X będzie dziewięćdziesiąt kilometrów w ten sposób, a z ponad sto kilometrów grubo w szerokości, no niestety i mi to przeszkadza i tym kolegom. Jak tych dwóch oddziałów nie będzie i polecimy okręgiem tylko te, wiadomo, w automacie koszty wzrosną diametralnie, wykonać lot maraton, ale oprócz tego, no nie oszukujmy się, ja jako dobry hodowca uważam, ja se poradzę, bo ja mówię, z list okręgowych jestem z maratonu drugim hodowcą w okręgu, ale hodowcy z mojego oddziału, którzy latają średnio, naprawdę będą miały ciężko cokolwiek ugrać z hodowcami wysuniętymi po sto kilometrów szerokości na południe i sto kilometrów bliżej. Przyjdzie ciężki lot, maraton, tak jak nieraz się zdarzało, że okręg, przykładowo na początku pierwsze oddziały w okręgu zaczynały być o godzinie siedemnastej i do wieczora miały prawie konkurs zamknięty, a u nas sto kilometrów dalej, te dziewięćdziesiąt, okazywało się, że mieliśmy po pięć dziesięć gołąbków na noc. Także jeśli to tak ma wyglądać koleżeństwo, to jest śmiech na sali i powiem dlatego, Mój ruch jest tylko taki, zostaję w moim oddziale macierzystym, daję na spis tylko pięćdziesiątkę, pozostałe gołąbki chcę przekazać dla córki, na tą chwilę dla jednej, a ewentualnie na loty młode druga córka niech próbuje swoich sił jeszcze w innym oddziale. Tak to wygląda, możesz wziąć na mnie. Także co mogę jeszcze powiedzieć? Rejon trwał dwa lata i w ciągu tych dwóch lat hodowcy z mojego oddziału i z tych dwóch oddziałów północnych przebijali się na skalę okręgu, bo w tamtym roku brylował mój prezes sekcji, który tam nazbierał bardzo dużo nagród w okręgu mistrzowskich. No w tym roku ja akurat okręg, można powiedzieć, zdominowałem, ale uważam, że to nie jest powód, żebyśmy rozpierdzielali rejony, gdzie tworzony był specjalnie o okrę-, w okręgu jeszcze jeden oddział, żeby był okręg podzielny. Mieliśmy mniej więcej równe siły, bo okręg jest tam około osiemset, może dziewięćset osób. W naszym rejonie było około tam czterysta, może czterysta parę, czyli podobna ilość była w tamtym rejonie. Każdy miał równe szanse, każdy miał mniej więcej terytorialnie podobne. A teraz wracamy do sytuacji, gdzie po prostu ktoś chce, żeby ściana południowa tylko wygrywała. Ja zawsze podchodziłem i podchodzę do mistrzów okręgu naszego z szacunkiem, bo jak zapisałem się, przyszłem do tego okręgu w szesnastym roku, jak pojechałem na galę mistrzów w siedemnastym roku, bo miałem najlepszą roczną okręgu, to ja z szacunkiem podchodziłem do byłych mistrzów okręgu i cały czas szacunek oczywiście mam, ale jeśli osoby robiły tylko te wyniki pod kątem tego, że był nie, nieuczciwy podział i część okręgu była jako mięso armatnie tylko, chłopaki nie są teraz głupie, nie chcą latać całym okręgiem pięćsetek. Prosiły mnie, żebym nagrał ten film, opowiedział tą sytuację, żeby ludzie postronni mogli zrozumieć, że to nie jest, że to nie jest tak. Mamy, znamy sytuację z Polski i nie tylko z Polski, bo i również u nas w okręgu były sytuacje takie, że mieliśmy mistrzów Polski, no i niestety hodowcy przeszli do innego oddziału, do innego okręgu i z, z gołębnika południowego robił się gołębnik północny w innym okręgu i w automacie hodowca przestał istnieć jako, jako dobry, na dobrym poziomie lotujący hodowca. No to jeśli mamy nauczkę, że jest okręg bardzo rozpierdzielony w szerokości i mamy możliwość dzielenia to na rejony, powinniśmy się trzymać rejonami, żeby wszyscy hodowcy mieli szansę wygrywać. Druga sprawa, Oczywiście to jest prosta sprawa, bo to nie ma co tu się oszukiwać. Nasz oddział w tym rejonie wygrywał. Wygrywał, zabieraliśmy prawie wszystko, tak szczerze mówiąc, chłopaki z tych pozostałych oddziałów godziły się z tym, że wiedziały, że w pierwszej dziesiątce rejonu jest nas siedmiu zazwyczaj, no ale chcieli lecieć tym rejonem, bo wiedzieli, że mimo wszystko mają jakąś szansę przebić się na skalę Polski. Także wszystkich dziękuję za uwagę. Jeśli kogoś uraziłem, przepraszam. Osoby, które mają decydujące i mogą przyjąć moje córki w, w sąsiednich oddziałach, z mojej strony prośba, ja nie chcę tam iść do tych oddziałów, ja mam oddział, ja mam gdzie lotować, ja tu będę lotował, a córki niech po prostu lota-, latają na innym podwórku, gdzie jest może bardziej atmosfera normalna. Pozdrawiam, dobry lot.